Odbyło się dwunaste spotkanie międzypokoleniowe na słynnej Górce, gdzie przed laty zasiadali najwierniejsi kibice Arki Gdynia. W nocy poprzedzającej wydarzenie remonty na Górce zrobili kibice Lechii Gdańsk, którzy stworzyli napis U L G w barwach gdańskiej drużyny. Pogoń Lębork, Zawisza Bydgoszcz. Mecz z okazji osiemdziesięciolecia Pogoni Lębork. Ultrasi Pogoni od wczesnych godzin rannych zebrali się na stadionie, żeby jak najlepiej przygotować się do meczu.
Face to face, no disgrace.